Serce współczujące. Na jej widok Pan użalił się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Pełna sprawność techniczna, fizyczna i umysłowa, bezustanna, ciągła, rytmiczna i niezawodna. Oto, według wielu, naczelna dewiza naszych czasów. Istotnie spotykamy się z nią często, na dworcu, na lotnisku, w hali fabrycznej, na boisku i w studiu radiowym, na poczcie i w biurze projektów. Człowiek wielokrotnie osiąga pełną sprawność. Jest ona nie tylko pożyteczna, nieraz konieczna, nieodzowna. Maksymalna wydolność budzi podziw. W równym jednak stopniu budzi uzasadniony niepokój. Współczesność pędzi napiętą precyzją myśli i bezbłędnym działaniem. Nie można już inaczej, głosi dziś niewielu. Czyżby? Spójrzmy jednak spokojnie, po ludzku, z dojrzeniem nieuniknionych następstw. Pełna sprawność jest osiągalna i pożyteczna, jednakże w ściśle określonych warunkach. Czyż można bowiem żądać tej samej precyzji działania od każdego jednakowo, co dzień, ustawicznie, niezmiennie przez całe życie? Ludzkość nigdy nie była, nie jest i nie będzie zbiorowiskiem jednorodnym jak egzemplarz seryjnej produkcji. Jest przecież niezmiernie zróżnicowaną wspólnotą, zróżnicowaną zdrowiem i siłą, talentem i charakterem, myślą i sercem, wiekiem i wydolnością biologiczną. Dlatego też wszyscy, którzy żądamy i egzekwujemy, pamiętajmy o tym, co mówi zdrowy rozsądek, ludzkie podejście i naukowa statystyka. Bo człowiek ustawicznie napięty staje się dla innych bezwzględny. Żądając wiele od siebie, nie oszczędza nawet własnej córki, jeżeli ona nie przyniesie na koniec roku szkolnego samych celujących stopni. Nie przepuści też własnemu ojcu, któremu miażdżyca odjęła dawną siłę rąk i przytępiła lotność myślenia. Nie okaleczajmy więc samych siebie i innych. Nie żądajmy i nie egzekwujmy tylko. Nie mijajmy obojętnie ludzkiej słabości i ludzkiego błądzenia. Nie wystarczy bowiem mieć tylko obrotne ręce i błyskotliwy intelekt.
Jak bowiem przeżyć nie jeden dzień, nie trzysta sześćdziesiąt pięć dni, lecz wszystkie lata swego życia bez wzajemnej sympatii, bez czułego spojrzenia, bez spotkań z ludźmi zdolnymi do współczującego wzruszenia? Dlaczego dziś człowiek głośno woła o serdeczność, życzliwość, o więcej uczucia w ludzkich sprawach? Bądźmy zatem filantropami. To wcale nie wytarte puste słowo ani przebrzmiałe hasło. Filantrop jest tym, co podziwia i zachwyca się człowiekiem jako wspaniałą istotą, co go docenia we właściwym wymiarze czasu i istnienia. Dlatego darzy go sympatią i miłością, a nie jałmużną, jak to wielu przypuszcza, myląc pojęcia i znaczenie słowa. Głównym źródłem miłości bliźniego i filantropii jest miłość Boga, jest współczucie, wrażliwość, uczulenie na niedolę drugiego człowieka. To pień zmysłu etycznego, wrodzonego wyczucia dobra i prawości. Wszystko inne jest tylko namiastką, falsyfikatem serdeczności. Bo nie mogą jej zrodzić nawet najbardziej natarczywe nawoływania zaniepokojonych psychologów. Człowiek współczesny dlatego tak bardzo łaknie prostego, serdecznego, niewyrachowanego współczucia. Dlatego się też broni, by nie spaść na samo dno oschłej obojętności. Serdecznie współczująca łza ma zawsze wysoką cenę, bo jest jedną z cech najbardziej ludzkich.